Lectio Divina. Medytacje nad Ewangelią w układzie roku liturgicznego z komentarzem. Ojciec Leonard Głowacki. Trzecia niedziela Wielkiego Postu. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw. Ja okopię je i obłożę nawozem. Może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Dzisiejsza Ewangelia należy do cyklu nauczania Pana Jezusa o potrzebie kierowania się ku dobru nieprzemijającemu, o czujności i gotowości na przyjście Pana, o wierności i znakach czasu. Tekst wzbogaca całość o nowe elementy, ale w sobie nie jest trudny. Donieśli Jezusowi o Galilejczykach. Ogólnie było znane, że Galilejczycy są gorący i porywczy. Przy ogromnym zbiegowisku ludzi z okazji świąt o jakąś awanturę nie było trudno. Których krew Piłat. Herod Wielki, rozbudowując miasto, zajął się także placem świątynnym i budową świątyni, aby zjednać sobie Żydów. Powiększył również twierdzę w narożniku placu świątynnego z garnizonem wojska, aby mieć na oku całość. Piłat był bardzo skory do szybkich interwencji, za co zresztą zostanie złożony z urzędu przez legata i zginie w Rzymie.
Okres Wielkiego Postu ma szczególną rolę do odegrania w życiu chrześcijańskim. Jest uprzywilejowanym czasem słuchania Słowa Bożego, refleksji nad swoim życiem, otwierania się na Boga. To czas nabierania mądrości duchowej, zasilanej przez rozważanie i modlitwę. Temu celowi służą specjalnie dobrane czytania mszalne. Przez ich słowa i obrazy do serca przemawia Bóg. Wszystko, co przydarzyło się ludziom, o których czytamy, spisane zostało ku pouczeniu nas. Mojżesz usłyszał głos Pana na pustyni. Nauczył się go czcić i słuchać, wykonywać jego pouczenia. Nie zbliżaj się tu, zdejm sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. I tak podjął wielką misję przygotowaną przez Boga wyprowadzenia ludu z niewoli. Ich dzieje skomentował święty Paweł, że wszyscy wyszli i doznawali opieki Bożej, ale nie wszyscy doszli do celu, bo zła pragnęli i nie potrafili Boga słuchać. Szemrali. Ich los został ukazany ku naszej przestrodze. Ostrzeżeniem i pouczeniem jest dzisiejsza Ewangelia. Przybycie posłańców z placu świątyni, aby opowiedzieć Jezusowi, co tam się stało, tylko pozornie przerywa tok jego nauczania. W każdym razie on do tego nie dopuścił, a opisane wydarzenie, nieszczęście, wykorzystał dla pogłębienia i zobrazowania tego, o czym mówił. Przede wszystkim nie podjął wątku politycznego, powtarzających się rozruchów czy buntów brutalnie tłumionych, ani sakralnego, że wojsko Piłata wtargnęło na plac świątyni w czasie składania ofiar. Natomiast jednoznacznie przeciwstawił się powszechnemu przekonaniu, że spotykające człowieka nieszczęście jest karą Bożą za grzechy, a uniknięcie nieszczęścia dowodem bezgrzeszności. Człowiek jest słaby, chory, zraniony grzechem pierworodnym i chory jest świat, w którym żyjemy. Dlatego zdarzają się różne wypadki. Będzie ich tym więcej, im bardziej człowiek będzie się oddalał od Boga, jego prawa, zasad moralnych i głosu sumienia.
Zawaliła się wieża w Siloe. Zginęło osiemnastu ludzi. Będą się zawalać inne wieże, budowle i będą spadać samoloty. Nie zawsze da się ustalić przyczyny, bo czasem sama natura buntuje się przeciw człowiekowi, który buntuje się przeciw Bogu. Tych, którzy giną, nie wolno uważać za grzeszników karanych przez Boga. Nie należy też koncentrować się na opłakiwaniu ofiar, ani szukać zemsty, gdy są skutkiem czyjegoś działania. Nie jest również mądrością jedynie cieszyć się, że mnie to ominęło i liczyć, że tak będzie się dalej udawało. Pan Jezus daje inną radę. Nawrócenie. Zmianę życia. Bo jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Ta Ewangelia to wielkie i powszechne ostrzeżenie. Przestroga przed życiem lekkomyślnym, bez liczenia się z sądem Bożym. Bóg jest miłosierny, daje czas. Jezus nieustannie wzywa do nawrócenia. Jego Ewangelii nie przestaje się głosić, ale dowodem, że się jej słucha, są owoce. Dla czytelników Ewangelii Świętego Łukasza przypowieść o drzewie figowym w winnicy nierodzącym owoców, które gospodarz chce wyciąć, a którego broni ogrodnik, miała wymowę dokonanych faktów. To, co było nie do wyobrażenia, że zostanie zburzona świątynia, upadnie Jerozolima i naród zostanie rozproszony, już stało się bolesną rzeczywistością. Izrael, winnica, przestał istnieć, ponieważ nie rozpoznał obecnego czasu, nie przyjął Mesjasza, nie nawrócił się i zginął. Ewangelia nie przegrywa. Jest i będzie głoszona. Przegrywa człowiek, który jej nie przyjmuje. Przegrywa naród, społeczność, ludzie. I może się to stać w każdej chwili, niezależnie od miejsca.